Cześć, tu Rafał Adamski.
Cześć, tu Paweł Kruszelnicki.
Przed Wami kolejny odcinek Miedziowego Quizu.
Panowie, pierwsza konkurencja przed Wami, tak czy nie? Damian Bohar gra obecnie z numerem trzydzieści dziewięć, jednak podczas pierwszego pobytu w Zagłębiu nosił koszulkę z numerem czternaście.
Ja bym powiedział, że tak.
Nie wiem, powiedział, że prawda.
Zostajemy na tak, no. Nie mam argumentów, <laughs> ale, ale dałbym tak.
Prawda?
Niestety jest to błędna odpowiedź. Damian e, przez całą swoją karierę w Zagłębiu grał z numerem trzydzieści dziewięć.
Trzeba było się Bokiego zapytać.
No właśnie, przecież mieszkasz w pokoju.
To ty z nim w pokoju mieszkasz właśnie.
Pod względem średniego posiadania piłki w tym sezonie Zagłębie plasuje się na szóstym miejscu.
Mm. Ja bym powiedział, że wyżej nawet.
Na szóstym miejscu.
Dokładnie na szóstym.
Dokładnie na szóstym.
Dokładnie na szóstym.
Nie niżej, nie wyżej.
Były gdzieś te tabelki, ale... Czy szóste? To strzelka chyba będzie, nie? Ja bym powiedział, że wyżej trochę, ale...
Dajmy prawdę. Ja bym powiedział, że prawda.
Ale możemy dać, że tak.
To jest bardzo dobra odpowiedź. Zagłębie plasuje się dokładnie na szóstym miejscu. Zagłębie Lubin jest zespołem, które otrzymało jak dotąd najmniej żółtych kartek w lidze.
No nie wiem.
Myślałem, że coś będzie łatwiejszego na razie.
Nalep miał kilka.
I naj, najmniej żółtych kartek.
Makoś pauzował.
Najmniej żółtych kartek w całej lidze.
I... No mało w sumie zawodników pauzowało, nie?
Nie. Mi się wydaje, że nie.
No ale kto pauzował? Nalep chyba tylko pauzował za kartki.
No ale...
Nikt tak nie pauzował za kartki, nawet za cztery, nie?
Co mogę patrzeć? Ja powiedział, że nie. Ale dobra, dajmy, że, że tak, że tak. Jesteśmy?
Ja bym został, że, że może, może być to możliwe.
Że tak.
Jest to bardzo dobra odpowiedź.
No.
Najmniej żółtych kartek w lidze.
Mało osób miało kartki.
Jeżeli zaś chodzi o czerwone kartki, to żaden zespół nie ma ich od nas więcej.
To na pewno chyba.
Mm. Kto dostał?
Duties ma jedno?
Nalep, Dudis. Nie, to będzie chyba fałsz.
To będzie fałsz, no.
Na pewno. Przecież oglądałem jakiś mecz tam chyba w jednym meczu ktoś dostał dwie, więc myślę, że nie mamy więcej jak dwie. Więc fałsz.
Niestety jest to błędna odpowiedź.
Tak?
Tomasz Pieńko ma na koncie więcej udanych dryblingów od Kristoffera Velde.
Myślisz, że jest to możliwe?
To będzie ciężkie, ale pewnie niewielką różnicą.
No Velde na pewno więcej grał od Pienia. Zdecydowanie. Ale czy miał więcej udanych? No dobra, uwierzymy w Pienia, <laughs> dobrze, tak.
Niestety to
No.
No to... <laughs>
też nie jest dobra odpowiedź.
No.
Kristoffer Velde ma więcej udanych pojedynków od Tomka.
No, więcej grał, nie?
To jest obecny zawodnik Zagłębia, tak?
Tak, to jest zawodnik, który jest teraz w kadrze Zagłębia.
To jest Luis.
No, Luis.
Bardzo dobra odpowiedź, punkcik na waszym koncie.
Luis. Fulham. Michalovce, Zagłębie.
Czekaj, daj mi pomyśleć. E, mm, ja wiem, kto to może być. Stoch?
Alessandria to
To może być ten Stoch?
może być Mirosław Stoch.
Mirosław Stoch? Nawet...
No tak, bo w sumie wzięliśmy go, jak on rok w piłkę nie grał. To może być on.
To może być on, no.
Bo on rok nie grał w piłkę i przyszedł do Zagłębia, czy tam.
C. Tylko mi się nie wydaje, że to są jego kluby, wiesz? Ale dobra, no to ryzykujemy, bo nikogo innego nie pamiętam.
No ja też nie przychodzi mi, no niech będzie Stoch.
Niestety jest to błędna odpowiedź.
Kto to jest?
Chodziło o Iana Solera.
Crvena Zvezda, Spartak Praga, milion trzysta warty był. Slavia Praga, Banik Ostrawa.
Banik Ostrawa. Sława.
I teraz jest w Rakowie? dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia cztery, no to w tamtym roku w lipcu.
To są... To są...
No to na pewno będzie ten napastnik.
Chociaż pom pomyślmy może jeszcze.
Nie, ja nawet nie mam kogo strzelić. No, wiem, że to ten napastnik, tak mi się wydaje, ale...
Ja bym dobrze ten Plasić, ale ja nie jestem pewien.
No to daj tego, co ty mówisz.
No ale to, to jak mówisz, że ten napastnik, to powiedz ten.
No to daj, daj Plasicia. No nie, bo nie wiem, jak on się nazywa, więc nie powiem.
No to ja mówię, że ten Plasić, tak?
Tak, dokładnie chodziło na o Plavsicia, także kolejny punkt na waszym koncie.
Tak? Tylko jest dziewiętnaście dwadzieścia.
Kryj, okej. Wiesz co, jak to wygląda? Trochę jak y, Trap. Bramkarz obecny y, tego Eintrachtu, wiesz?
No...
Tylko nie wiem, czy on był tak rzucany po wypożyczeniach akurat.
dwa dwadzieścia.
Y, ale wygląda to jak Trap. No ale ja właśnie dałbym, że to, to jest Trap, nie? Bo rok później była ta remontada. Chyba tam właśnie bronił.
No możemy to dać tego trapa. siedem milionów. No teraz chyba jest więcej warte.
Mi się wydaje... Tak, to jest, to jest Trap.
Możemy dać trapa.
Bardzo dobra odpowiedź, panowie.
No.
Kolejny punkt na waszym koncie.
Ale co się źle pisze? A, D, A, K.
No najlepiej wpisać siebie, no.
Adamski. Enter. K I mamy.
Okej, I.
K I na końcu.
K I.
K I, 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 K I. Dobra. I teraz w następnej linijce wpisujemy, tak?
Tak.
Ok, czyli tak się wpisuje. Eee,
Ile mamy czasu na to?
Bez limitu czasowego.
Grzybek damy.
No.
B i K jest, czyli będzie w innych miejscach, tak?
No K masz no, jako drugie i będziesz miał ostatnie i B gdzieś będzie, nie? Wpisz jakiekolwiek słowo może, wiesz?
Tak. O, dwa, B.
Mi się wydaje, że musimy się poddać chyba w tym ćwiczeniu.
Czekaj.
Co wpisałeś?
<clears throat> Otwarte i nic nie ma, nie?
Otwarte. I nie ma żadnego. Dobra. Mam. Mam. Mamy to.
O dzieło Jarka Kubickiego.
Mam to.
Kurde.
Dobrze.
Panowie,
Ty dobrze, żeś to zrobił, nie? Bo ja do tej pory bym nie wiedział.
panowie, trzy punkty za tę konkurencję na waszym koncie.
Kubicki.
Nie, do, do, do...
Dobrze.
Panowie, skład, który mamy dzisiaj dla was przygotowany, to eliminacje do Mistrzostw Europy, mecz Polska-San Marino, w zasadzie San Marino-Polska, wynik jeden do siedmiu.
Co ja bym zaczął Szczęsnym?
W bramce mi się wydaje, że Szczęsny.
Szczęsny.
Pie- pierwszy punkt.
Z...
Bramce Szczęsny. dwa dwadzieścia jeden. No to ja myślę, że...
Debiut tam, kurde, tam dużo było zmian w przerwie, nie wiem, czy kto, kto grał teraz.
No ja myślę, że obrona Bednarek na pewno.
Bednarek jest drugi.
Pierwszy błąd.
Okej, właśnie, no. Dobra, to trzeba takich nieoczywistych, nie? Szymański ten z... Dobra, Szymański.
Dwa.
Dwa dobrze.
Dwa dobrze.
<laughs> Dobra.
Piątek.
Drugi błąd.
Mhm.
Czekaj, nie strzelaj, stary.
Ale człowieku, tu wiesz, ty...
Nie strzelaj.
Tu nie, nie, nie gadaj, że będziesz pamiętał, że wiesz, kto grał w tym. Ja wiem, kto nie, a zmiany się liczą?
Tylko wyjściowa jedenastka.
To jest siedem zero.
Ja w ogóle nie pamiętam takiego meczu. siedem jeden.
No, myślę, że...
Dobra, dajmy Świdra.
Świder.
To jest chyba pewniak.
Trzy.
Świderski.
Świder jest pewniak. Na środku nie grał. Kogo powiedzieliśmy? Bednarka. Nie grał Bednarek.
B D. Mhm. Dobra, idźmy, idźmy wyżej, mówię, daj, daj tego, co, co tego, no.
Lewego? Dajemy lewego?
No, żebyśmy wiedzieli.
Dobra, najwyżej odpadniemy, dawaj lewego.
Cztery.
Dobrze.
Jest, jest, jest coś, nie?
Lewy Świder, tak?
Świ, Świder.
Lewy Świder. W środku Szymański.
Szczena. Szymański i Linetti. Bo jak Zieliński nie grał, to Linetti.
Ja myślę, że Linetty, no.
Linetty. Co, dajemy Linettego?
No.
Linetty.
pięć.
Dobra. Jest git. Dobra, dawaj, dajemy Frankowskiego. Mi się wydaje, że Frankowski to jest pewniak.
Frankowski, no. Frankowski.
Niestety, panowie, trzeci błąd.
Nie?
Zabrakło wam.
Okej, możesz...
Szkoda, szkoda, że w ogóle tak odpuszczaliście te typy, bo dobrze typowaliście, ale nie potwierdzaliście.
No.
Tomek Kędziora grał.
No.
Kędziora, okej.
Środek obrony Helix z Piątkowskim. Piątkowskiego też, Piątkowskiego też wymienialiście.
Piątkowski był grał w pierwszym składzie, tak?
Lewa obrona Puchacz.
Och.
Okej, puszka.
Skrzydła, umownie skrzydła. Yy, tutaj u nas na grafice Kamiński i Moder.
Ojej.
Ojej, to nie, nie dalibyśmy.
No i Linetty, Szymański, Lewandowski, Świderski to.
Nie, no to...
Panowie, ostatnia konkurencja przed wami. Kółko i krzyżyk, trzy minuty na rozwiązanie całej planszy. Co? Jedziemy.
Tak.
trzy, dwa, jeden, start.
No to dobra. Zagłębie Raków to jest Jarosław Jach.
No, Jachu.
Cracovia, Zagłębie to jest Dąbro. Dobrze?
No, może być, no.
Drugi Dąbro... Czekaj.
Zagłębie G K S, Szyszu. Zagłębie G K S.
Zagłębie G K S Szyszów, no.
Szyszu. Dobra, to już pierwsze mamy.
Mhm.
Legia Cracovia. Eee... Legia Cracovia.
Legia Cracovia.
Nie wiem, dobra.
Kapustka.
Tak?
Legia Cracovia Kapustka.
Kapustka, dobra. Legia Raków.
Legia Raków. Gwilia. Walerian Gwilia.
Gwilia, dobra. Legia G K S.
Śląsk Raków Yeboah.
Śląsk Kraków jeba. Śląsk Cracovia.
Śląsk Cracovia.
Mm, Śląsk Cracovia.
Śląsk Cracovia będzie ciężki. Ile mamy czasu? Jeszcze dwie minuty.
Dobra, nie mamy Legia Cracovia, Legia G K S. Legia G K S. Ten G K S to jest tam...
Legia i Śląsk G K S, tak? Czy Śląsk G K S mieliśmy?
Nie, Śląsk G K S też nie mamy.
Śląsk G K S to będzie um,
A, ten. Nie grał... Yy...
Gąska?
No.
Gąska.
Gąska.
E, Legia G K S.
Legia Cracovia. Legia Cracovia i Legia G K S.
Legia Cracovia. Legia Cracovia mamy.
Ko- A, Kapustka.
Kapustka.
Legia...
Mamy Legia G K S.
Legia Raków nie mamy. Nie, mamy. Gwilia.
Tak. I nie mamy Legia G K S.
I Legia G K S.
No ostatnie. Legia G K S.
Legia G K S. Mamy minutę dwadzieścia. Daj to.
O, ale kurde, jak...
Leg... Legia G K S. Jakiś młody ja bym dał.
W ogóle był taki zawodnik?
No musiał być. Jakiś Leszczyński, nie.
Nic, pewnie.
Nie, tych dwóch.
Niestety, panowie, czas się skończył. siedem punktów, dwadzieścia w totalu, panowie.
I wąsko, no.
Także
Myślę, że nie było źle.
Dobra.
panowie, dwadzieścia punktów po ostatniej konkurencji na waszym koncie. Jak na razie ze wstępnych wyliczeń wychodzi na to, że zamykacie naszą tabelę miedziowego quizu, ale ponad połowa punktów została przez was zdobyta. Myślę, że jak na debiutanta Kruszela, czy na wciąż młodego Rafała
Przecież młodego i utalentowanego Rafała
Tak.
Adamskiego.
Adamskiego.
Nie jest to zły wynik i mam nadzieję, że na kolejnym obozie troszeczkę się podszkolicie, przystąpicie do kolejnej rywalizacji i poprawicie ten wynik punktowy.
Jak najbardziej.
Dziękujemy za udział.
Dzięki.
Super, dziękujemy.